Duele na Mistrza Świata w GeoGuessrze. Tak jest, widzowie, siemano wam wszystkim. Technicznie ten tytuł to nie jest clickbait, bo tak jak możecie zobaczyć, taką opcję tutaj dodali. No praktycznie, no to tak jak się pewnie domyślacie, tutaj Blinkiego nie wezmę, ale zagram z nim duela. No dobra, to zaczynamy od Move'a. Chciałbym zagrać trzy tryby, zobaczymy, na jakim mi pójdzie najlepiej. Myślę, że na Move'ie nie mam, znaczy nie to, że mam gdziekolwiek jakieś szanse, myślę, że tutaj mam najmniejsze, bo ten koleś jest totalnym kozakiem, jak chodzi o moving. On już w ogóle tutaj strzelił, nie? Więc ja kompletnie nie mam czasu. No to są Indie, to na stówę. Te Indie to mnie lubią, na każdym odcinku póki co będą. To są Indie, ale jakie? Jakieś takie zachodniejsze może? Okej. Ej, no to <laughs> nawet spoko gest. Wiadomo, że on ma dużo lepszy, ale jak na mnie to jest całkiem fajnie. No, o co tutaj chodzi? To są gesy, które działy się podczas Mistrzostw Świata, no nie? Już wam będę tłumaczył. Tu mamy Turcję. Tak, ja niestety kilka z nich pamiętam, bo oglądałem te mistrzostwa. Pamiętam, że tutaj chłopaki dość dużo szukali tej miejscowości. Pamiętam też, że ustrzelił tutaj 5K blinki, albo był mega blisko tego. Ja niestety nie wiem, co to może być za Turcja. O, widzicie, jakbym lekko się zagadałem, Kemalie, było coś takiego, chwila, gdzieś po lewej, jednak nie. A, czyli tutaj nie mieli 5K, a to może jego przeciwnik miał 5K, nie pamiętam. No, według mnie to jest kozacka opcja, żeby się w ogóle sprawdzić z mistrzem świata, żeby zobaczyć, jak te gesy odbiegają. No póki co mamy dwa państwa, ale dość łatwe. Tu nic nie widać, to nie tylko wy nic nie widzicie, u mnie też było słabo. No właśnie, minusem tego jest to, że można pamiętać niektóre gesy, ale ja wam szczerze o tym powiem. No Turcję pamiętałem, ale i tak była dość łatwa do rozpoznania. Nie pamiętałem regionu, ale to tak jak widzieliście. Ja też w pełnym skupieniu nie dałem rady obejrzeć Mistrzostw Świata, bo tutaj coś wypadło, tu się tam wyszło na chwilę, nie? Wiecie, jak to jest. Tutaj blinki dość dużo nie strzela. A ja tak latam, gadam, a trochę jeszcze nie mam pojęcia. Scamless Exteriors. To według mnie będą Stany i teraz nie wiem, czy takie albo tu, albo tu. Dam gdzieś w Minnesotę. Chyba to nie będą te południowe. Okej, no to tak nawet jak wam pokazałem, a jednak była Kanada, a nie Stany, spoko. Tak jak wam pokazałem myszką, to mi się wydawało, że to będą tamte okolice. Dlaczego? Bo mi się one najmocniej kojarzą z takim właśnie przemysłem. Tam był jakiś komin, jakieś takie te głupoty, znaczy no nie głupoty, ale z tym mi się kojarzą tamte rzeczy. Dobra, to będzie Japonia, bo widzimy te japońskie auta, takie pudełkowe, tak bym powiedział. Jest oczywiście też na znaku No o, to jest na znaku, nie? To jest takie unikalne dla Japonii. No właśnie, kończąc jeszcze taką najwstępniejszą myśl, no to jeśli już mam jakiegokolwiek gesa ustrzelić, to wydaje mi się, że to chyba musi być No Move lub NMPZ, nie? No, w ogóle sukcesem będzie być na jednym gesie chociaż bliżej, bo przypominam, że to jest mistrz świata, a no jak będę miał dwa gesy bliżej, to sam się zapisuję na te mistrzostwa, nie? No, ale to za marzenia nie karają czy coś. O, no to jest takie piękne info, na pewno jak się zna, bo podejrzewam, że to będzie kierunkowy albo te plejty. No ja niestety nie znam, nie? Już widzę, że mam mało czasu. Ja bym poszedł gdzieś blisko Nagoi. On miał 5K? <laughs> Tak, 5K u Blinkiego. No dobra, to szybko się skończyło. Myślę, że nikogo z was to nie zaskakuje, mnie też nie. Pierw bym chciał zagrać jeszcze No Move'a i NMPZ-a. Wydaje mi się, że Blinky jest, znaczy nie wydaje mi się, on na pewno jest kozakiem w movingu, jest kozakiem we wszystko, no bo w końcu wygrał. Co my tutaj mamy? Jakiś taki snowpole. Czy to będą okolice Ziemi Ognistej? Znaczy nie wiem, czy aż tak nisko, ale mi się wydaje, że to jest Ameryka Południowa, bo jak nie, to co to może być? Słońce jest na północy, więc jesteśmy na południowej hemisferze. Tak górzyście, taki snowpole, no według mnie to będzie tu. Pytanie tylko jak nisko, nie? Bo Ziemia Ognista to jest chyba to. Nie wiem, tak szczerze ciężko mi powiedzieć. No nie wiem, może gdzieś tutaj. Au, to było tak wysoko. Okej. No dobra, no to <laughs> Blinky dużo lepiej wiedział. Ej, ja myślałem, że z takim landscape'em, tak górzyste, że to nie będą aż takie północne Chile, no ale okej, to czegoś się dowiedziałem. Tej rundy nie kojarzę, poprzedniej też w sumie nie kojarzyłem. Nawet po obrazku zbytnio. A co to może być? Słońce jest tak nigdzie. Tak, no widzę czerwoną glebę. To mi bardziej wajbuje Kambodżą niż Brazylią, chociaż nie mam pewności. Wajbuje mi bardziej Kambodżą, zobaczmy. A, Sri Lanka w ogóle, okej, i on to wiedział. Wow, no to tutaj na dwie rundy, to dość szybko, to akurat szkoda. Myślę, że mógłbym jeszcze dłużej wytrzymać, tak szczerze, nie? No, tu się nie popisałem. Ja tam nie widziałem Sri Lanki, jeśli ktoś z was widział, to ja chętnie usłyszę dlaczego. W teorii, no jakąś szansę niby mógłbym tu mieć, ale to bym musiał mieć mega farta, nie? To na pewno nie będzie jakoś skillowe. Spoko, to będzie Europa. Tak to wygląda. Znak jest taki, on jest taki nijaki, ale no jak już to pewnie europejski.
I co to może być? Wydaje mi się, że wszystko, ale ja tu bym chciał pójść w... Pomyślałem o Francji, ale jak się zastanawiam, raczej nie. Taki jesienny coverage, może bardziej węgiersko? Wow, jestem bliżej niż Blinky. Co jest? <laughs> PogChamp. Kozacko. No to jakby to był mnożnik razy 5 i jakimś cudem miałbym tyle HP co on, to może bym go <laughs> nawet wyeliminował. Kozacko, jeszcze jeden, jadę na mistrzostwa, tak jak wam obiecałem. <laughs> No dobra, i to jeszcze na NMPZ-cie, szok. Tak, te słupy wydaje mi się, że powinienem znać, bo ja je kojarzę. No, wiem, że w Indonezji mają takie podwójne podpórki, ale to nie wygląda jak Indonezja. Reszta słupu też nie wygląda jak Indonezja, no nie? To jest Gen 4, takie ładne zdjęcie. Czemu? Nie wiem, z jakiego powodu mi się kojarzy Argentyna, ale jakaś taka zbyt zielona trochę na nią. Ale dobra, ja mam przewagę, mogę ryzykować. Nie wiem, spróbujmy tutaj. Ani trochę. O, jest taka zasada, że nie wiesz, gdzie strzelać, strzelaj w Meksyk. No, on nie wiedział, gdzie strzelić i właśnie na farcie mu się udało. No nic, najlepszym się zdarza. Dobra, jeszcze mamy szansę. Wytrzymujemy dłużej niż na no mówię. Co my tu mamy? Nie wiem, czy na tym drzewie to będzie flaga. Chyba nie. No, to jest ciężkie, nie? To jest mega ciężkie. Kurde, te drzewa takie... Nie wiem, czy one nie są jakieś takie ala australijskie i te też takie wysuszone. Znaczy, wszystko inne tu nie wygląda jak Australia, ale jakaś może ta południowsza część? Nie wiem, ale tak szczerze to tutaj chyba każdy kontynent mnie jakoś mega nie zdziwi, nie? Nie wiem, czy... Indonezja. Okej, no ja tam Indo nie widziałem. On bodajże też, nie? Tak, on też poszedł w Tajlandię. No dobra, mamy jeden guess. Jak na 3 rundy to chyba nie ma tak źle. Pyknijmy jeszcze jedną. Myślę, że nie no, move to kompletnie nie ma sensu, szczególnie, że ja mogę znaleźć inne info niż on i to znaczy on w sumie na move'ach to przeważnie robił 5K, więc jakiego bym info nie znalazł, to nie ma znaczenia, ale wydaje mi się, że no move tu będzie najuczciwszy, no nie? Bo ja na NMPZ mogę mieć jakiegoś farta, tak jak na tych Węgrzech, a na no move'ie to raczej jest taki typowy skill test, nie? Tam jest coś napisane.
DE0, AV albo AZ? Mega słabo to widać. A, tutaj będzie dużo lepiej. No spoko. Czyli to będzie język chyba hiszpański. To znaczy, bo to N, zastanawiam się, czy to nie oznacza portugalskiego. Mogłoby tak być w sumie. A czy to w ogóle... O, jaki dino. Siemano. Bienvenidos. No to chyba to już będzie po hiszpańsku bienvenidos, nie? Ale za mocno się skupiłem na tych językach. Co my tu w ogóle mamy w okolicy? A no tak, jest auto. Okej. Czarne auto w Ameryce Południowej występuje głównie w Argentynie i w Peru. W Argentynie i w Urugwaju można je czasami spotkać w Peru. Może jakieś śladowe ilości są też w Chile. Tak, to jest na pewno Argentyna. A w ogóle <laughs> ja się tu coś głowię, on sobie 5K strzelił. Miałem mówić, że to jest na stówę Argentyna. Nie byłem pewny, czy ona właśnie będzie taka wyższa, czy niższa. Okazała się niższa. Ale że on miał tam 5K, to jakoś mnie nie dziwi. Ten Dino mu na pewno pomógł, nie? Dobra, co my tu mamy? Na słupach nie wiem co. Ruch prawostronny, bo antenka jest z tyłu auta, no i w takim razie auto jest bliżej prawej strony jezdni. Znaczy tu też lewostronny by mi nie pasował do żadnego państwa, ale sposób myślenia tego typu. O, tu nie jestem pewny, czy to się nie okaże jakaś... Nie, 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 to nie będzie raczej Kanada. No to musi być Finlandia, Rosja z takim lasem. Gdzieś tu może kliknę. Wow, jestem znowu bliżej! <laughs> Kozacko! No to tak jak wam obiecałem, zostawcie dużo lajków i lecimy na Mistrzostwa Świata. Spoko. <laughs> Nie no, dwa gesy ustrzelone. Ja mu się nie dziwię, że on poszedł tutaj jeszcze wyżej w północ, bo te lasy są mega nieoczywiste. One tam się rozciągają na dość dużej powierzchni, nie? Jak to lasy. Dobra, półkula południowa. Ale masz czapeczkę, gringo. Dobrze, jak... Kula południowa. No, to jest Azja, też widać po ludziach. No to tak, jak to jest półkula południowa i Azja, no to zdaje się, że to musi być Indonezja, no bo wszystko tu jest inne na północy, chyba że jeszcze słońce mnie oszukuje, ale wydaje się dość wysoko. Takie lasy egzotyczne, spróbuję, mocne ryzyko, nie wiem, czy na duelach bym to zrobił. No panowie i panie, trzeci gest bliżej niż blinki, a on poszedł na północnej półkuli, to wydaje mi się, że na ich levelu się aż tak nie patrzy na Na ten. Na co? Na słońce, nie? Okej, znowu jakaś ciekawa lokajka. Co tam mamy? O, cyrylica. On tu pewnie już z 5K leci. No, jak zgadł, to na pewno 5K. Ej, co to może być? Czy tam w oddali jakieś czerwone flagi? A, ale cyrylica. Ej, zgłupiałem tutaj. Nie mam czasu, żeby się zastanowić. Nie, nie wiem, nie wiem. A okej, Rosja. Mega ładnie wyglądało jak na Rosję, on tu miał 5K, no. Mega ładnie wyglądało. Ja już też nie wiedziałem, gdzie kliknąć, ale no słuchajcie. Jeden gest miał być dobrze, dwa miały być mistrzostwa, a trzy, no to nie wiem, co będą. No to chyba już wygrałem te mistrzostwa. No, wydaje mi się, że to by było na tyle moich przygód z Mistrzem Świata. Jeśli byście chcieli, to dajcie znaka, ogramy jeszcze kilku innych lamusów. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, narka.